Brutalna, bezwzględna agresja i przerażająca skala rosyjskich zbrodni na Ukrainie dowodzi, że Putin jest zdolny do wszystkiego. To, jak podkreślają eksperci, daje zupełnie nowe spojrzenie na przyczyny tragedii prezydenckiego Tupolewa sprzed dwunastu lat.
Zaraz, zaraz, posłuchajmy tego raz jeszcze.
Putin jest zdolny do wszystkiego.
A zatem zamordował pasażerów prezydenckiego Tupolewa i nie ma znaczenia, czy potrafimy mu to udowodnić. To jest mentalność stójkowego. Jeśli złapał jednego zabójcę w rewirze, to możemy już przypisać wszystkie inne zabójstwa.
Śmierć z całą pewnością z ręki Putina, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Tylko ludzie zupełnie zapiekli w swoim kłamstwie mogą mówić inaczej.
Dwie eksplozje to według przedstawionych publicznie ustaleń podkomisji smoleńskiej przyczyna tragedii sprzed dwunastu lat.
Przedstawionych publicznie ustaleń? Ale raportu podkomisji Macierewicza ciągle nie ma.
Inną wersję wydarzeń lansuje przychylna opozycji stacja T V N.
Upraszczając, biegli uznali, że nie było wybuchu, a zatem nie było w Smoleńsku zamachu. Do
Jestem zszokowany tym kłamstwem T V N dwadzieścia cztery.
T V N stał po stronie Putina na tym smoleńskim pogorzelisku. Stał potem, gdy w trumnach znajdowaliśmy podmieniane ciała, zbezczeszczone także. Stał potem, gdy mieliśmy do czynienia z potwornym kłamstwem smoleńskim, ze sfałszowanym śledztwem oddanym Rosjanom i stoi dzisiaj.
To nie przypadek. Koncesja T V N upływa za półtora roku. Nadawca złożył już wniosek o jej odnowienie. Ale wpierw przewodniczący Świrski oceni, jak były wykonywane jej zapisy.
Uchwała uznająca Rosję za państwo terrorystyczne zostanie ponownie poddana pod głosowanie na przyszłym posiedzeniu Sejmu.
O tym, kto i dlaczego udostępnił T V N materiał ze śledztwa, nie było w wiadomościach ani słowa. Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.